No cześć, witajcie. Jak wiecie, bardzo dawno nie nagrywałem. No i znowu chciałem, zacząłem, będę nagrywał. Ale mam nadzieję, że teraz mi się uda regularnie nagrywać. Bo teraz akurat mam cały rok dużo czasu. Także w gruncie rzeczy, pamiętajcie o zostawieniu łapeczki i subskrypcji. Dla nowych rzecz jasna. Hm. Zainwestowałem w słuchawki. Teraz będzie podobny, może będzie mnie lepiej słuchać. Nie wiem, pal licho. Tak. Zamiast o, na razie C S-a nie zamierzam nagrywać, gdyż C S mi się znudził. Nie mam już wprawy do strzelania i grania tak jak kiedyś, bo już testowałem niejednokrotnie. Dlatego będę nagrywał te, takie bardziej gry survivalowe. I właśnie jedną z takich gier jest, no, The Forest. I dzisiaj zacznę grać The Foresta na trybie jednoosobowym. Zobaczymy, jak wygląda ta fabuła. Oczywiście w tą grę już nie raz grałem, ale chciałem, żeby... Nie będę nic mówił, żeby zobaczył, jak się to było. Dlatego zaczynamy. Bierzemy zwykły, normalny tryb. Jak będziecie bardzo chcieli oglądać inne tryby, czyli zacząć od trudnej, właśnie trudniej, survival, to zawsze możecie mi powiedzieć. Nie mam, nie będę miał żadnego problemu, na nas nagram, ale to zależy od waszych wyświetleń łapek w górę. Jeżeli ten odcinek wam się spodobał, mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę i będziecie oglądać regularnie. Jeżeli chcecie obejrzeć drugi odcinek, który pojawi się w zależności od waszej ła-, ilości łapek, wbijcie pięć łapek w górę i tyle mi wystarczy. A teraz bez żadnych szczegółów zaczynamy grać w The Forest. No dobra, co tu mamy? Dobra, poglądamy sobie to. Hmm, hmm. Mamy Bobasa. Sobie poczytam książeczkę. Dawaj książeczkę. Dla Timiego. Nie wiem, kto to jest Timmy. Pewnie to jest ten ma-, kurdupel, który siedzi obok niej. Eee. Eee. A to tylko... A gdzie skrzydło? Nie no, mam skrzydło. O co ci chodzi, babo? Mamy skrzydło, przecież jakim cudem spadamy? Ej, młody, nie wiem, co się dzieje nawet, bo jest jakiś podejrzany. O, repnęliśmy o ziemię. Trzymaj się mocno.
No i dobra. Bez żadnych szczegółów. Nadam, jeżeli, nie wiem, chyba przypadek kliknę. Tak. Tam na... Tam w przodzie powinien się pojawić nasze dziecko i jakiś dom, który je porwał. I po prostu je nam zabiera. Dobra, bez nic szczegółów. Odcinki, mam nadzieję, będę robił na jakieś około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, żeby wam się to nie oglądało tak, o wiecie. Strasznie. Dobra, zobaczmy. Tu, tu powinien mieć rzeczy. Mamy picia, mamy to, to, to. To. No i dobra. No i możemy lecieć. Warto chyba przeszukam sobie te walizki. Baterie. Yy, tak. Walizki mamy, ta jest, ale mamy tu jest pełno walizek. Polecam ograbywać te walizki, jak są tu nowi gracze. Mam, jak, o właśnie, jeżeli wam się spodoba ta część nagrywana, to będę na-, nagrywał, na Steamie powinien się pojawić druga część, podobno w kwietniu lub w styczniu, nie wiem, fu, lub w październiku, nie wiem, w którym to było. Więc jak będziecie chcieli to oglądać, no, to kupię specjalnie i nagram kolejną część. A teraz sobie otworzymy to. Dobra, lecimy. E, dobra, gdzie jestem? Bo ja nawet nie orientuję się, gdzie jestem. E, jesteśmy w miejscu, na którym nawet nie wiem, gdzie jesteśmy. O, dobra, wiem, gdzie jesteśmy. Tu tak. Tu mamy jakieś dziwne te. Nie wiedziałem, co to jest, dobra. Dla graczy początkowych. Jak, no w sumie nie wiem, nie będę robił poradników tu. Ale nas, jak już mówiłem, wiem, gdzie są większość rzeczy, które są nam potrzebne do tej gry. Dlatego idziemy je zdobyć jak najszybciej. I tak. Tu mamy wejście do jaskini. Tu najprawdopodobniej chciałbym zamieszkać, bo... A tak, bo tu mamy bardzo dobry dostęp do niektórych rzeczy. A, dobra, większe rzeczy. Tak, to jest ta wioska, w której chciałem. Mamy batonika i cztery napoje, to jak zwykle słabo. Dobra, dlatego przeszukamy sobie to. Mamy zmianę ubrania. O kurde. Co to? Czekaj, jak się broniła? To chyba tak. O fuck, już kanibale na start. A. Ała. Dobra, muszę trochę, tak się się musiałem kąpać. A już tak na start? Rzadko widziałem na start, dobra. W takim razie zrobimy sobie włócznię. Bo jak się nie mylę, z rzutu ta włócznia Jest dobra do ataku. Chodź, dobra, weźmy go. Kurde, no nie umiem trafić w kanibala. Teraz spadajmy stąd, bo one naprawdę dużo zadają i bez problemu mnie zabiją. Dlatego idziemy tutaj. I tu mamy tak, po tej ścieżce idziemy do jaskini. Tak, to chyba było tu. Idziemy więc tutaj do tej jaskini. Dobra, trzeba zapalić, bo ledwo co to widzę. Okej. Dobra, co tu mamy? Mamy tu jaskinię. Okej. Podpalę sobie toporek, bo nie dość, że on będzie jaśniej, to będziemy widzieć wrogów. O, na przykład takich jak ci. Ale... Ale czemu oni się nie palą? Ty. Bardzo dziwna rzecz. Powinni się palić. Powinni się palić, nie wiem czemu się nie zapalili. Dobra, włóczę. No i znowu nie trafiłem. Dobra, nie mamy czasu na obazgranie się. Idziemy po tą Modern Axa, bo tam będziemy mieć bardzo dużo uzbrojenia. No, ale teraz tak, wchodzimy tu. Bierzemy drabinę. On jak stąd spadną, to raczej powinien zginąć, więc idziemy na spokojnie na dół. Hmm. Na razie trzysta mi się wydaje, nikogo nie ma. Ale tu raczej nie powinno nikogo być, z tego co pamiętam. No, aj. Coś nie chcą mi... O, dobra. I kolejne walizki mamy. Ekwipunek? A mam tu dwa rodzaje stroju. O. Tak, tu mamy, widzę już kolejne te. Dynamit, co będzie nam bardzo potrzebny. E, no, strzały. Jedna strzał, drugi strzał, dziesięć strzał. Dużo napoi. Bardzo dobrze, mi się to niezmiennie przyda. Mamy farbę. Jak się nie mylę, farba powinna nas bronić przed tymi właśnie stworzeniami. Mamy łuk. Dobra, mam to wywalone. Tam jakieś zapiski o dwóch ciałach. Idziemy więc.
Powolutku, pomalutku. Jeszcze od razu was informuję, że yy, tego. Miałem powiedzieć, że mm, dziesięć minut odcinka, dobra. Mm, tak. Ogólnie oprócz The Foresta chciałbym nagrać jeszcze jedną grę i to będzie raczej Minecraft. Ale na Bedwars'a, będę nagrywał Bedwarsy. Inne minigierki, które można chętnie spokojnie pograć. Ale z drugiej strony nie wiem, bo raz na jakiś czas Bedwarsy mogę nagrać. Tak o, dla, dla, dla zasady, albo na live. Dobra. Chodźmy, ja na razie gram w The Foresta. To jest ta czaszka. Możemy tędy nawet się dostać do głównej wioski. O. Ej, bo ja nie... Dobra, wziąłem. Nie wiem, co on robi nawet, więc go dźgnę. Już myślałem, że nie wziąłem Modern Axa. Ej, głupia lampa. O, widzę drugiego. No co, zabiłem ci kolegę, no co ci poradzę, ziomuś. Mogę cię dźgnąć jeszcze, jak chcesz. Jak tak bardzo chcę... Co, chcesz udać się do kolegi, rozumiem. Dobrze, już. Tylko muszę pogrzebać sobie. W to... Podpalę. Już na Modern Axe powinna podpalać. No, kurwa śmieciu jeden, wracaj tu. No. Ty, co jest? Ona nie podpala. Coś mi tu nie gra. Modern Axe powinna podpalać graczy. No cóż, chyba... Ty, chyba nie podpala już, dobra. W ustawieniach pewnie coś spopczyłem. Ale ja raz sprawdzę. Opcje. Rozgrywka. Mm. Ostatni dopuszczać ułożenie budynku. Lepiej włączony, oraz to. Model budynku, model budynku. A nie, chyba nie wiem. Dobra, chyba licho. Idziemy, mamy Modern Axa. Mamy sobie ciało zakażonego, rozumiem. Dobra, widzę wyjście. No, dobra, wyszliśmy z tego. I tak, następnie po co bym się udał? Od razu jak jesteśmy już tutaj. Mamy Modern Axa. Szczerze poszedłbym już od razu, jak jestem po Modern Axa. O, od razu możemy wziąć kawałek tego. Weźmy sobie dynamit.
Podpalmy. I wsadźmy do tego. Tutaj powinien dać nam te. O, okej. Mamy jedną, jedną ósmą. Nie, to była jedna siódma, jedna ósma części do pistoletu. Zawsze nam się przyda. A jak już od razu jestem, zawsze warto wykorzystać okazję. Chodźmy więc. W takim razie jeszcze tu. I tak, obijemy się od kanibala. Jestem czyściutki, trochę, trochę z farby się zmalałem, co tam. Tutaj powinny być strzały, jak się nie mylę, to warto sobie wziąć. Tak, mam strzały. Trzy strzały do kolekcji. trzynaście strzał to już tak dużo. Tak. Teraz lecimy sobie. Mam napój. Ja chyba mi chyba wypiłem alkohol, dobra. Ale życie mi się regeneruje. Chodźmy więc do tego. Na stateczek idziemy. Tak, tu jest statek. Bo w tym statku mamy dużo jedzenia. I tu będzie nasza raczej baza tymczasowa. Zawsze możemy tu jakieś ognisko zrobić, coś w tym stylu. Bazę na razie, na razie wolę zrobić tryb koczowniczy. Czyli będę po prostu plądrował niektóre rzeczy. A potem wybuduję się centralnie obok krateru. Bo tam jest fajne miejsce na, na bazę. Dobra. Jesteśmy już w tym. Chodźmy więc tak. Na pewno jeszcze tutaj nie raz wrócimy. Bo jak zrobimy nową bazę, gdyż chciałbym wszystkie rzeczy tu plądrować, a nigdy szczerze przenigdy nie byłem. Zapiszę sobie od razu tutaj miejsce pierwsze. Nigdy nie byłem w tym pomieszczeniu. O, a tu jest jakaś karta dostępu potrzebna, niestety. Więc jakbym wiedział, gdzie jest ta karta dostępu, chętnie bym skorzystał. Dobra, kasa. I tak czy owak, eksplorujemy tu. Chyba wszystko zabrałem. I tu też chyba wszystko zabrałem, dobra. Liny wziąłem jakieś? Tak, mam cztery liny, maksymalną ilość.
I od razu poszedłbym szczerze po zestaw nurkowania, bo on ułatwi nam strasznie grę. I tak, tu będzie nasza baza tymczasowa. Ogólnie, tak. Eee... Ale rzeczy dużo strasznie mam. Se wezmę leki. I tkaninę, bo tkanina nam się strasznie przydadzą. Okej. I teraz jesteśmy, chodźmy do tego drzewa. Po drugą część do pistoletu, gdzie tam dalej jest trzecia na tej wyspie. I tutaj raczej zrobimy bazę tymczasową. Tak obok tego statku, bo na tamtym statku podobno kanibal się respi. I nie chcę mieć z nim do czynienia. O ile on atakuje, czy nie. Na tym nie chcę się tam mieszkać, bo już tam raczej nie... Wrócimy tam wyłącznie, żeby otworzyć ten dostęp do karty. Tak czy owak. I tak będziemy się tam musieli wrócić po... Do nowoczesnej wioski też pójdziemy od razu. Okej. Okej, dynamit. Potrzebujemy dynamitu. Mamy cztery laski. Dobra. Dobra, kolejna. Zaraz wybuchnie. O! Mamy dwie części do pistoletu, więc jest dobrze. I od razu was informuję. Tam na tą wyspę też się udamy, gdyż tam obok tej wyspy jest statek, gdzie jest kusza. Kusza nam się bardzo przyda na wrogi, bo ona bardzo dużo obrażeń zadaje. I tam mamy kolejne miejsce. I tak. Zrobiłbym tu bazę tymczasową. O, tutaj na tej... Tam w, blisko tego lasku oczywiście, bo... Na, centralnie niedaleko. Tu będziemy mieli raczej na checkpointa. Tak, jest tutaj ten. Na checkpointa. I tak. Tutaj mamy zapis. Też sobie zapiszemy. Na miejsce pierwsze. I tak, mamy tutaj no, wyspę. Tam będzie kusza. Tam dalej mamy zestaw nurkowania. I raczej mam nadzieję, że szybko nam pójdzie, żeby dojść do tych rzeczy. Jak na razie mamy tutaj spokojne miejsce. Dzień się kończy, a ja pozbieram sobie trochę drewna.
To nie wiem, czemu nam drewno potrzebne. Dobra, co możemy zbudować? Ogień, schronienie musimy zbudować na pewno. O tak, i zbudujemy tutaj... Może czekajcie. E, nie to. Zbudujemy sobie chatkę. No, taka mała chatka. Do zbudowania dla nas, to żaden problem. A potrzebujemy jakiegoś domku tymczasowego. Zbudujemy domek. To zjemy coś, bo jestem już głodny i się napiję czegoś. I zabijemy razem. I mamy ile? Dziewięć, dobra. Czyli potrzebujemy jeszcze czterech pieńków na styk. Nie starczy jeszcze na drzewko. Chyba tam już widziałem kanibali. Więc muszę się pośpieszyć. Bo to święte drzewo to jest. Szybko coś. Modern Axe dwa dobrze było wziąć, bo... Ee... No, mamy domek. Możemy tutaj zapisać. Mamy mały domeczek. Jest dobrze. Dobra, w takim razie mam miejsce już do schowania się. I teraz tak. Moim głównym celem chcę zbudować, pokażę wam zaraz, raft, taką fajną ten, łódź mieszkalną. Dok, mała tratwa, łódź mieszkalna. Zastanawiam się, czy nie zbuduję takiej. O. I mamy E. No. I taką raczej chcę zbudować. Wiecie? Bo ona jest strasznie fajna. Ale trochę pracy nas czeka. Więc lecimy. Chciałbym, jeżeli... O. Drzewo bardzo szybko rąbię. Nie wiem, coś chyba nie tak mi jest. Mi się wydaje chyba. Albo to są jakieś specjalnie małe drzewka. Bo strasznie mi się naprawdę szybko tną. Mi się nigdy nie wydawało, że te drzewa szybko będą się strasznie cięły. A, coś mi ścina jeszcze przez...
No dobra. Przepraszam za jakieś mam, jak, jak mam jakieś takie dziwne problemy. Nie wiem, czy ja mam problemy jakieś, czy nie wiem, czy wy to widzicie, czy nie. Ale obyście nie widzieli. Ile potrzebujemy? czterdzieści. Trochę pracy mamy, ale na pewno nam się uda. Mamy już dziesięć. A taki mobilny dom byłby nam ba-, naprawdę bardzo przydatny, bo mielibyśmy kuszę i moglibyśmy się przenieść nawet obok krateru. I tym byśmy pokonali, omijając las, gdzie mamy tam pełno bardzo dużo kanibali. A kanibale, jak wiecie dobrze, nie sięgną nas w wodzie. Dobrze. Jeszcze tutaj dwa drzewka. Ile mamy? dziesięć tego, czyli już jedna czwarta jest. Zawsze coś. Chodźmy. Naprawdę coś nie tak jest z tymi drzewami, mi się wydaje. Nie wiem, czy ja coś ustawiłem przypadkiem. Ale te drzewa naprawdę szybko jakieś dziwnie się tną. Jeszcze jedno. No, mamy. Kolejne drzewo. Zrobiłbym od razu, jak już tu jestem. Łodzie. Tak, zrobimy sobie ognisko. R, R i C. I, i zapalimy sobie mięsko. O. Dobrze. Mam na, w następnym odcinku od razu mówię, mam zamiar iść po zestaw do nurkowania, po kuszę, jak i po część, trzecią część pistoletu. I to będzie cel naszego następnego odcinka. Dzisiejszym celem, jak, jak, było, jak chciałem powiedzieć, było wyłącznie zdobycie nowoczesnej siekiery i zbudo-, e, zdobycie dwóch części pistoletu, ograbowanie jachtu. Więc mamy większość rzeczy zakończoną. Dobra. Teraz jedzmy coś, bo jestem spragniony.
Dobra, jeszcze chyba nie skończyłem. Ta, jeszcze jest tego trochę. Ale szybko nam pójdzie z tym domkiem na statku. Wtedy będę mógł zbudować tutaj ognisko w środku. Raczej tu na zewnątrz. Będziemy mogli podróżować na spokojnie. Gdzie ten kanibal raczej by nas nie dosięgał. A następnie zrobić główną bazę z murami. Obok krateru. Dobra. Mamy dwadzieścia cztery na czterdzieści. Czyli wystarczy nam jeszcze zdobyć piętnaście. Więc idziemy rąbać dalej drewno. Dobra. Ale od razu mam, ja widzę tu jeszcze parę desek, to je od razu wezmę. Nie wiem szczerze, po co budowałem ten domek. A w ogóle sprawdźmy, może mogę spać? Mogę spać, to lepiej zaśnijmy sobie. Wejdzie nam od razu lepiej, tylko będziemy bardziej głodny. Tak, myślałem. Dobra. I zapiszemy sobie od razu. I weźmiemy kolejne dwie deski. Mamy deski. Ogólnie, dobra. Więc jest dobrze, mamy dwadzieścia osiem na czterdzieści. Hmm. Nudny ten trochę odcinek, bo rzadko mieliśmy tylko jedną walkę z dwu-, dwa razy z dwoma kanibalami. Ogólnie, jeżeli nie macie nic przeciwko, poza odcinkiem na pewno pójdę po... Zrobię sobie... Nie wiem, w tym domku chciałbym zrobić... Poza odcinkiem pójdę sobie jeszcze po trochę lasek dynamitu. Tak, bo... Żeby was nie zanudzać znowu tym samym przybyciem. Czekajcie, od razu ją zabiję. Patrzcie, sama mewa, mewa weszła mi pod drzewo, no i nie zabiję jej, tylko drzewo jej zabiło szybciej niż ja. Ale coś tak to bywa. No. Jeszcze dziesięć. Jeszcze dziesięć desek potrzebuję. Jeszcze tylko dziesięć. trzydzieści dwa. No i kolejna mewa, dobra. Mam główkę, fa-, śmieszna ta główka, szczerze. No. trzydzieści dwa. Teraz będzie trzydzieści cztery chyba. trzydzieści cztery.
Tu będzie trzydzieści sześć. I za kolejną małe do zabicia. Ile piór mamy? Trzy pióra to bardzo mało, nie wiem czy jakim cudem. Pewnie parę mi uciekło. No. trzydzieści sześć, jeszcze jedno drzewo w sumie wystarczy nam, żeby ściąć. Co dla mnie problemu nie ma. Bo i tak będziemy musieli to zrobić, bo widzę, że tylko jeszcze tylko do piaska. To weźmy sobie tak. Napijesz czegoś, mamy dwa mięska, teraz ognisko palimy. O nie, kanibale. Jeszcze dwa drzewa i kończymy odcinek. Tak jak mówiłem. Ale widzę kanibale przyszły. No. I szybko zjewamy. Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to. Na razie kanibale. O. No. I jesteśmy poza terenem wyspy. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Nie za-, nie za-, nie zostawcie, ła-, zostawcie pięć łapek w górę, będzie kolejny odcinek. A ja się z wami żegnam i do następnego.